Dzień dobry, z tej strony Janusz Boszka, Janusz Zimos Boszka i tak dalej. A mówcie sobie na mnie jak chcecie. E, dzisiaj możecie nawet mówić na mnie Frajer, jak chcecie, no, no wiecie, ja podchodzę do siebie z dystansem, w odróżnieniu od wielu innych youtuberów. E, no dobrze, e, więc w dzisiejszym odcinku chciałbym wam się wytłumaczyć, dlaczego przez cały grudzień nie było odcinków i szczerze, i szczerze powiedziawszy przez te jeszcze dwa tygodnie grudnia nie będzie. E, no, komputer e, pod koniec listopada wyjebał mi, znaczy no, no tak, coś koło tego, wyjebał mi Frapsa, znaczy wyjebał, przepraszam, wywalił mi Frapsa z, z komputera, znaczy wirus wyjebał mi, znaczy wywalił, przepraszam, mi Frapsa z komputera. E, no i po prostu, ja pierdzielę, mikrofon mi spada, o. Nie, no nie, nie pasuje. E, no trudno. E, no wywalił mi tego ko- Frapsa z komputera, no i nie miałem jak nagrywać przez żaden w ogóle ten, bo wirus to jest znany wirus i taki po prostu zapełnia miejsce na dysku jakimś gównem i nie ma miejsca na dysku, jak komputera to jest. Zwłaszcza, że ten, e, no, rak komputera dopadł mój komputer, no i wywalił mi Frapsa i nie było znowu go jak zamontować. No, ale to też było trochę moja głupota, bo na początku, nie, w paź- na początku października, tak, chciałem wam, chciałem zagrać wam G T A jeden, no i po prostu zainstalowałem, G T A jeden nie było, tylko był wirus i tyle. Nie wiem, co to jest za wirus, ale jakieś gówno. Jakieś duże. Z cebulką X D D D D D D D. Jak ktoś wie, z czego to wziąłem, to, to wiecie. E, no dobrze. E, e, to była jedna parodia San Andreas. No ale dobra, nie o to chodzi. E, znaczy nie, że to G T A jeden było parodią San Andreas, bo G T A jeden to G T A jeden, a ja mówię o tym tekście. E, no i po prostu e, do końca właśnie grudnia raczej nie będę nic nagrywał z racji, że no ten jełop coś ten, no ale no grudzień z racji, że nie miałem Frapsa, to zrobiłem pożytek dla, dla siebie i uporządkowałem sobie trochę życie. Lepiej. Jest, jest już, jest już pompa. <laughs> Można by powiedzieć. E, ale nie, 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 nie ma żadnej pompy, bo mnie obserwują. No ale jak wiecie, udało mi się przenieść do innej klasy, w której są wszyscy moi starzy znajomi. No, no, no nie wszyscy, ale duża część. E, no i po prostu Żyję teraz pełnią życia. Życie prywatne się uporządkuję. Dostaję niedługo nowego kompa. I jak dobrze pójdzie, to dostanę The Crew, Wild Run i G T A pięć. Także jeżeli chcecie, e, jeżeli będziecie chcieli na ten, już po, już po Sylwestrze, będziecie chcieli ode mnie serię e, G T A pięć i The Crew Wild Run, to piszcie, no bo tak koło Sylwestra, nie wiem, w, <laughs> w Sylwestra nie zacznę, ale pierwszego stycznia już nagram i wyobraźcie sobie, że zmus-, zmus-, jestem zmuszony iść, e, tego, e, dwudziestego, no dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego muszę iść do szkoły, bo są dwa sprawdziany. Czajcie to? No nie, no nawet dzień przed świętami już nie można, musi być sprawdzian dzień przed świętami, to jest chore po prostu, no ale dobra, no. I tak dobrze, że mamy, e, dobrze, że no, jak będę, jak będziemy dorośli, to na, będziemy mieli tylko dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty wolny, także <laughs> nawet mało, nie wal, e, rzadko kiedy będziemy mieli Sylwestra wolnego, także <laughs> nieśmieszne, wiem. E, no ale no tak jakoś się złożyło, że mamy sprawdzian dwudziestego trzeciego grudnia, dwudziestego drugiego mamy kartkówkę, e, i jeszcze czwartego stycznia i czy trzeciego albo czwartego stycznia idziemy do szkoły i wyobraźcie sobie, znowu kartkówka jest, czy tam sprawdzian, nie pamiętam co tam było, tam, e, Cyno, Cyno coś tam wie, to jego się zapytam, e, w, za, w poniedziałek, no bo dzisiaj jest sobota, e, jak ja to nagrywam i pewnie ja to dodam tak w sobotę, także o kurde, już pięć minut. No, szybko, szybko na, nagrywanie leci, no ale dobra. Mm, co ja zamierzam jeszcze zrobić? Na pewno, nawet jeżeli będę nagrywał już to G T A pię-, G T A pięć, nawet online będę nagrywał i tak dalej, ale G T A dwa nie porzucę. G T A dwa będzie mimo wszystko na moim kanale. E, cokolwiek by się nie stało, jeżeli będę miał, jeżeli będę miał mega szczęście, to jest naprawdę szansa jedna na milion, ale może na Sylwestrze, bo ja na imprezę taką fajną jadę na Marszmę, e, że e, na zlot fanów memów o e, Aleksandrze Kwaśniewskim, także wiecie. I tam będzie można wygrać właśnie e, ten. Będzie można wygrać Xboxa One i N F S-a. Xbox One i N F S-a razem. E, tego najnowszego.
No i na nagrywałbym też z tego Xboxa, nawet bym sobie ustawił kamerkę i bym sobie nagrywał właśnie e, tak ten... E, szkoda, że mam jeden monitor, nie będę miał dwóch monitorów, no ale no nie ten. I też po właśnie Sylwestrze e, mogę wam zrobić destrukcję mojego starego komputera i na rozdanie dam wam Intel Inside Pentium cztery. Także, także jeżeli chcecie, to <coughs> to piszcie. Szósta minuta, oluju, jak to jak to szybko schodzą odcinki, no naprawdę. Jeszcze wam powiem. Ehm, nie miałem jak nagrywać wam. Mogłem nagrywać faktycznie jakieś trailerki czy coś takiego. Yy, Boszka The Class. A właśnie, Boszka The Class. Mówię wam, jeżeli to Processor Studio z tego nie spierdzieli, to ta gra rozwali system po prostu. Podbije rynek gier indie, wyobraźcie sobie tak. Na pierwszym miejscu The Escapist. Na drugim powiedzmy... Na drugim Boszka The Class. A na trzecim, nie wiem, na trzecim to jest Please Don't Touch Anything albo Papers, Please czy coś takiego. Czy jakaś jeszcze inna gierka, ale nie wiem, nieważne. Kurde, siedem minut już, nieźle. E, no także to był taki e, informacyjny odcineczek. Coś ja jeszcze mam wam ważnego do przekazania? O, jest sobota, godzina trzynasta u mnie, także wiecie. Pewnie dostaniecie to około czternastej. Jezus, jak znam dobrze moją obróbkę filmów i render mojego Pentium cztery. <laughs> Pentium cztery. Ale nie, to Pentium cztery jest faktycznie śmieszny. Naprawdę. Nie wiem, ja wam rozdam tego Pentium cztery. Będzie konkurs na Pentium cztery. Pentium cztery można sobie dołączyć, jak macie płytę główną, e, która pozwala na podłączenie kilku procesorów. E, to sobie podłączycie Pentium jako taki, co by robił jakieś takie najmniej ważne operacje dla, kom dla komputera. No dobrze. osiem minut. Ja kończę ten odcinek. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejne e, już po Sylwestrze, a tymczasem sobie oglądajcie jakieś, nie wiem, Mandzia, tak jak ja oglądam Gimpera, tak jak ja oglądam i tak dalej. A właśnie, propos Gimpera i Mandzia. Ja będę jeszcze na Rich Tourze właśnie w czwartek, w ten, no tak, w ten czwartek, siedemnastego grudnia. Idę sobie na Rich Tour. O, ktoś do mnie dzwoni.
Trudno, nie odbiorę sobie teraz. E, będę na Rich Tourze i będę... E, tam pogadam z Gimperem i właśnie... I nie wiem, kto tam jeszcze będzie poza właśnie Rich Zone'em, bo podobno mają być jeszcze jacyś spoza Rich Zone'u youtuberzy. W Sopocie był Rezi, także ten. No i ja, proszę ja was, pogadam z nimi propos, żebyśmy nagrali jakiś rap. Nie wiem, czy się zgodzi, pewnie się nie zgodzi, jak znam swoje szczęście, no ale dobra. Na razie, bo to już dziesięć minut wbiło. Widzimy się w kolejnym odcinku pierwszego stycznia The Crew Will Run albo G T A pięć albo coś tam. Dobra, na razie.